Dzień dobry Państwu, tu arcymistrz Marcin Tazbir. Mokate indywidualne Mistrzostwa Polski Kobiet w szachach na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Jesteśmy po piątej rundzie, w której padło dużo wyników rozstrzygniętych. Dwa razy wygrały czarne. Katarzyna Dwilewicz przegrała z Moniką Soćko. Tę partię będę dla Państwa analizował. Dodatkowo Jolanta Zawadzka przegrała po bardzo burzliwej, bardzo dziwnej i bardzo napiętej partii z Iwetą Rajlich. Tam wynik odwracał się kilkukrotnie. Dodatkowo Alicja Śliwicka wygrała z Klaudią Kulą. Tutaj też Klaudia odwróciła wynik z totalnie wygranej pozycji, przeoczyła kilka ruchów i partię niestety przegrała. Remisy padły w partii Warakomska-Szczepkowska, gdzie to na pewno Ania musi być dużo bardziej zadowolona z wyniku tej partii. Karina naprawdę mogła na końcu jeszcze grać. Padł również remis w partii Joanny Majdan z Anną Kubicką, także jak na razie na czele weteranki naszej reprezentacji Monika Soćko i Iweta Rajlich. Mam nadzieję, że nie obrażą się na mnie za, za te słowa, natomiast na pewno stanowią one od lat, szczególnie Monika, ostatnio mniej Iweta, stanowią, stanowiły, stanowią o sile naszej reprezentacji. W tym sensie te, te weteranki to bardzo pozytywne określenie. Na razie zamyka podium Karina Szczepkowska, która traci już punkt do Iwety Rajlich. Przejdźmy zatem do partii Katarzyna Dwilewicz, Monika Soćko. Nastąpiło E cztery, C pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć, także obrona sycylijska. Jeszcze nie wiemy, jak dokładnie to się potoczy. D cztery, czyli warianty otwarte, C D, skoczek D cztery. Tutaj czarne mają kilka możliwości, mogą zagrać ruch E pięć i poskoczek B pięć to jest przyspieszony wariant Swiesznikowa, tak zwany Kałasznikow. Mogą również zagrać skoczek F sześć, skoczek C trzy, E pięć, ostatnio bardzo popularne, grane również w meczach o Mistrzostwo Świata przez Carlsena. Mogą zagrać również hetman C siedem, systemy Paulsena, a Monika decyduje się na ruch G sześć, czyli na wariant Drakona. I tutaj białe mogą zagrać dwa systemy, albo C cztery, które było w partii i jest to system z formacją pionkową Maroczego, albo skoczek C trzy i tutaj pogoniec G siedem, goniec E trzy, skoczek F sześć, goniec C cztery, roszada, goniec B trzy, D sześć, F trzy. Możemy przejść do normalnego wariantu Drakona. Tutaj chciałbym wspomnieć, że po skoczek C trzy, goniec G siedem, jeśli czarne grają właśnie w tej, w tej kolejności ze skoczkiem C sześć, a nie D sześć, po goniec E trzy, skoczek F sześć, goniec C cztery, mogą próbować tutaj grać hetman A pięć, zmuszając białe do krótkiej roszady, ale nie mogą zagrać hetman B cztery, goniec B trzy, skoczek bije E cztery, z uwagi na wtrącony skoczek bije C sześć, D C i A trzy.
I cały wic polega na tym, że po skoczek C trzy szach jest ruch hetman F trzy i jest atakowany hetman, skoczek i pionek na F siedem i ta pozycja jest na pewno dużo, dużo gorsza dla czarnego, bądź nawet już nawet i przegrana. Natomiast w partii nastąpiło C cztery, czyli mamy systemy ze strukturą pionkową Maroczego, goniec G siedem, goniec E trzy, skoczek F sześć, skoczek C trzy. Tutaj obie strony oczywiście wykonują bardzo naturalne, bardzo ym, logiczne, zdrowe ruchy. Roszada, goniec E dwa, D sześć, roszada. Tutaj goniec idzie na E dwa po to, żeby nie pozwolić wskoczyć skoczkowi na G cztery. Goniec D siedem, hetman D dwa. Teraz czarne wymieniają parę skoczków po to, żeby złapać troszeczkę tlenu. Goniec bije D cztery, goniec C sześć, wisi pionek na E cztery, więc gramy F trzy, następuje A pięć i moim zdaniem najlepszym systemem teraz jest zagranie B trzy, po to, żeby czarne nie mogły zagrać A cztery. Po A cztery sami będziemy chcieli zagrać B cztery. Natomiast po skoczek D siedem zagramy goniec E trzy z uwagi na to, że mamy przewagę przestrzeni, to zapewniają te pionki właśnie. Nie chcemy wymieniać gońców i po skoczek C pięć wieża F C jeden, hetman B sześć i wieża A B jeden. I tutaj na przykład jeśli czarne próbują zagrać hetman B cztery z ideą A cztery, to mamy nieprzyjemny ruch wieża C dwa i teraz będziemy chcieli zagrać ewentualnie hetman C jeden z następnym A trzy B cztery. Także tutaj czarny musiałby się gimnastykować. Po wieży F C osiem na przykład hetman C jeden grozi A trzy B cztery z wzięciem figury, więc czarne muszą grać hetman B sześć i tak naprawdę to tutaj dopiero, mimo że jest to już osiemnasty ruch, rozpoczyna się gra środkowa. E, także w partii nastąpiło wieża F D jeden. Moim zdaniem troszeczkę niedokładne, pozwala na zagranie A cztery czarnemu, które, które to A cztery pozwala moim zdaniem pozycję wyrównać. Natomiast w partii nastąpiło skoczek D siedem i teraz ruch, który uważam już za lekki błąd, wieża A C jeden. Białe powinny trzymać napięcie, powinny trzymać większą ilość figur. Co prawda po ruchu goniec E trzy nastąpi A cztery z dalszym hetman A pięć i uważam, że czarne naprawdę nie mają czego się wstydzić w tej pozycji. Natomiast po wieży A C jeden nastąpiło wybicie na D cztery, wybicie i wymiana hetmanów i ta pozycja z uwagi na to, że mamy białymi gońca białopolowego i pionki na białych polach, nie powinna czarnym sprawiać problemów. I teraz następuje pierwsza niedokładność czarnych, wieża F C osiem. Dlaczego to niedokładność, już tłumaczę. Wieża z A osiem nie gra, wieża na F osiem przydaje się do ataku po linii F, bo biały chce zagrać król F dwa, król E trzy, król D cztery, scentralizować króla, dlatego lepsze było wieża A C osiem, po to, żeby po ewentualnym król F dwa zagrać F pięć i po król E trzy nawet mogę pobić, pobić i mam wieże obie na otwartych liniach, co na pewno jest na korzyść czarnego. Natomiast nastąpiło wieża F C osiem, gonie, ups, przepraszam, wieża F C osiem, Przepraszam bardzo. Wieża F C osiem, goniec B pięć, król G siedem, król F dwa, F pięć, król E trzy, król F sześć, król D cztery. I teraz widzimy, że król czarnych stoi, król białych stoi wyżej. Dodatkowo skoczek z B sześć jest zablokowany przez gońca. Nastąpiło H pięć i teraz białe zagrały G trzy, mimo że mogły zdecydować się na bardzo ciekawy manewr wieża C trzy. Chciałyby się tutaj zdwoić po linii C i wejść ewentualnie na C siedem. Tutaj mamy słabości. Natomiast po wieża C trzy B C, wieża C osiem mogą zagrać H cztery, żeby wstrzymać kontratak czarnych na skrzydle królewskim i potem mogę zagrać ewentualnie wieża B jeden i próbować korzystać ze słabości na B siedem i na A pięć. Także myślę, że to było najlepsze, co zagrać mogły białe. Natomiast nastąpiło G trzy, wieża A B osiem, A trzy, F E cztery i teraz uważam, że już spory błąd, bo białe pobiły królem. Szczerze mówiąc, nie wiem dlaczego. Zostają one za słabym pionkiem na D pięć. Myślę, że lepsze było F E, F E, po to, żeby te wszystkie pionki zostawić ze sobą. Nie mieć, mieć na D pięć wsparcie pionka E cztery. W partii nastąpiło jednak król E cztery, H cztery. Od razu czarne otwierają linię H, F cztery, H G, H G, wieża H osiem. Chcemy wejść na H dwa, dlatego białe grają wieża H jeden, ale tutaj po biciu, biciu wieża C osiem, czarne również wchodzą na otwartą linię. Oczywiście białymi tragedii jeszcze nie ma, ale myślę, że należało grać tak jak mówiłem wcześniej, wieża C trzy, wieża H siedem. Tutaj czarne oczywiście za bardzo nie mogą odchodzić wieżą, dlatego że nastąpi nieprzyjemny goniec E osiem i ten król może mieć problemy, ale nastąpiło skoczek bije D pięć i teraz y, poważny błąd białego. Oczywiście chodzi o to, żeby po król D pięć zagrać wieża C pięć szach i po odejściu czarne zostają w wieżówce z pionkiem więcej. Natomiast w tej pozycji po skoczek D pięć należało zagrać G cztery. Tutaj białe powinny zacząć wymuszać osłabienie pionka G sześć, znaczy korzystać z osłabienia pionka G sześć. Nie można za bardzo G pięć z uwagi na F G i nie można odbić, bo jest wieża H pięć. Natomiast po ruchu jakiś skoczek B sześć następuje G pięć, król E sześć, wieża G siedem i białe łapią kontrę, mimo że stoją na razie bez pionka, zaczynają łapać kontrę właśnie przy tych pionkach. Natomiast nastąpiło goniec D siedem i po wieża D osiem, król bije D pięć, wieża D siedem, czarne zostały z czystym pionkiem więcej i pozycję idealną do realizacji przewagi. Oczywiście białe nie stoją jeszcze na przegranej pozycji, natomiast Wynik już idzie na dwa, na dwa rezultaty. Tutaj się może zakończyć partia, czyli wygraną czarnych bądź remisem. Następuje wieża H osiem, bardzo słusznie, oczywiście tutaj groziło takie nieprzyjemne E sześć, dlatego wieża H osiem, E sześć szach, król D cztery, G pięć. Białe, nie, czarne próbują wymienić pionka, który jest słaby i następuje wieża F osiem, król G siedem, wieża E osiem, G F i teraz myślę, że najprościej remisowało wieża bije E sześć, z uwagi na to, że białe bez problemu po F G łapią pionka, po wieża E trzy i teraz król idealnie tutaj stoi, blokuje pionka D, marsz pionka D jest niemożliwy, wieża jest aktywna na tej, na tej podstawie. Twierdzić można, że białe bez problemu zremisują tę pozycję. Nastąpiło jednak G F, król F sześć i duży, duży błąd białego. Należało grać wieża A osiem po to, żeby po ewentualnym B sześć zagrać wieża B osiem. I tutaj białe powinny zająć się atakowaniem tych słabych pionków. Natomiast po wieża F osiem nastąpiło wieża F siedem i okazuje się, że po wieża A osiem następuje król E siedem z groźbą bicia na F cztery, a jeśli białe obronią pionka na F cztery, to nastąpi wieża F pięć i ta wieża z D siedem nagle przeprowadziła się na aktywną pozycję na pole F pięć. Dlatego tak nie należało grać, a po wieża A pięć bardzo ładna technika realizacji przewagi zaprezentowana przez Monikę. Wieża F siedem, oczywiście chodzi o to, żeby bronić pionka B siedem, B cztery, E pięć, wieża A siedem, król E sześć, A cztery, król D pięć, wieża A pięć, król C cztery. Czarne aktywizują swojego króla, grożą dojść pionkami za chwilę do pola przemiany, a białe naprawdę nie mają kontry, dlatego pozycja jest już przegrana dla białego. Wieża B pięć, wieża D siedem, wieża B sześć i D pięć. Pionek po prostu maszeruje wraz ze swoim kompanem, idą za łapki, złącze, złączone pionki i pozycja jest oczywiście totalnie wygrana dla czarnego. Po D trzy, po król bije, tutaj czarne, białe się poddały, po król bije E trzy nastąpi D dwa i pionek samodzielnie dojdzie do pola przemiany i czarne spokojnie partię wygrają. Także bardzo mądre, do, wywodzące się z doświadczenia zwycięstwo Moniki Soćko nad debiutantką w tegorocznych Mistrzostwach Polski, Mokate indywidualnych Mistrzostwach Polski Kobiet Katarzyną Dwilewicz. Monika wy-, wykazała się większą cierpliwością, większym opanowaniem i większą wiedzą w tej pozycji, dlatego zasłużenie wygrała tę rundę i bez pół punktu prowadzi, przewodzi tabeli, ma punkt przewagi, pół punktu przewagi nad drugą Iwetą Rajlich i półtora punktu przewagi nad Kariną Szczepkowską, także wydaje się, że na cztery rundy przed końcem niezdobycie przez Monikę medalu byłoby przeogromną sensacją, nawet przed turniejem można by powiedzieć, że byłaby to sensacja, gdyby Monice nie udało się zdobyć medalu, ale teraz jej sytuacja w tabeli jest zupełnie komfortowa i wydaje się, że pewnie zmierza ona po jeden z dwóch złotych, złote, złoty lub srebrny medal. Dziękuję Państwu za dziś. Zapraszam do oglądania transmisji na żywo na kanale Twitch prowadzonej przez Kacpra Poloka. Polecam również zapoznanie się z Ligą Typerów. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo i do zobaczenia po kolejnej rundzie.